Gdy po kilku miesiącach pierwszy raz z moją dziewczyną kochaliśmy się w pokoju moich rodziców, stwierdziła, że to miejsce jest nieodpowiednie do tego. Ale uspokoiłem ją i powiedziałem, żeby nie zwracała na moich rodziców uwagi. Przychodzą dwa wampiry do baru. Barman pyta, co podać. Pierwszy mówi: pół litra krwi, a ja chcę szklankę gorącej wody. Barman lekko zdziwiony przyniósł pół litra krwi i szklankę wody. Dając wodę dla wampira, pyta: po co ci woda, skoro pijesz krew? Ten wyciąga zużyty tampon z kieszeni i mówi: dziś będę pił herbatę. Wczesnym rankiem myśliwy wybrał się na polowanie na niedźwiedzia, ale po godzinie łażenia po lesie zrobiło mu się zimno i wrócił do domu. Rozebrał się i szybko wskoczył do łóżka. Żona zaspanym głosem mówi: kochanie, to ty? Tak, to ja. Zimno na dworze? Strasznie zimno. A ten debil poszedł na polowanie. Siedzi gościu u dentysty. Dentysta już długo boruje mu zęba. Zachciało mu się zapalić fajkę, więc przerywa dentyście pracę i mówi: może zrobiłby pan przerwę na fajkę? Nie ma sprawy. I wyrwał mu jedynkę. Facet był na wycieczce w Afryce. Jechał samochodem i zobaczył leżącego lwa. Lew miał przebitą łapę nożem. Facet podszedł i wyjął mu nóż z łapy. Lew popatrzył na niego, jakby chciał mu podziękować. Odchodząc, odwrócił się i jeszcze raz spojrzał na faceta. Po kilku latach gość wybrał się do cyrku. Główną atrakcją był występ lwów. Jeden z lwów patrzył na niego takim wzrokiem jak tamten z Afryki. Po występie facet podszedł do tego lwa. Lew uderzył go łapą w twarz i odgryzł mu głowę. Okazało się, że to nie ten lew.